Wiesz co, mi się dzisiaj jakieś diabełki śniły. I w ogóle no nie wiem, co to za diabełki, no. No, dzisiaj mi się diabły śniły. No i no w telewizji też są diabły, no naprawdę. Zawsze w naszym mieście się musi coś dziać. Co nie, dziecko? Hm? Cały, cały, cały czas coś się dzieje. A ty mówisz. Kto to dzwoni? Dobra, nie otwieramy, bo jakaś mała była. No wystarczy, że deskami trzeba zamurować. Ja idę na sam dół.
Żona, masz wodę gotową. Zakąpane na wchodzę do to znaczy, bo już do wyłączenia woda niedługo.
Mhm, mhm.
Słyszysz?
Dobra, dziecko. Dziecko, żyjesz?
A gdzie ty, mamo, jesteś?
No, na dole teraz jadę windą do ciebie. A, ty trochę desek dałeś, dobra.
No teraz no to normalnie bomba. A wiesz co ja, synek, zrobię? No, tutaj garaż zrobiłam tak, żeby tu nikt się no nie dostał. Synek, weź mi tu, o, wodę musimy wylać, o. No dobra, no wodę tu wylałam.
Wodę? A, piłem się. Mamo?
Tak.
Chodź. Ała.
O, nie, nie. O, nie, nie, nie. Dobra, jak chcesz, to możesz być, no nie wiem. Możesz... Mam nadzieję, że to nie diabełki.
Co to?
Weź nie idź na dół, bo jest niebezpiecznie. Albo wiesz co, ja sprawdzę kamery, dobrze? Dobra?
Okej. Piszę.
O nie, diabełek mały! Chowaj się! Chowaj się szybko! Lepiej, żeby na górze, a jak chcesz, to możesz na dół. Tylko na samą górę się nie da, bo są zamknięte drzwi, wiesz?
Ja.
No. Synek, ja... No, w ogóle okna zasłoniłam. Chowaj się, nie wiem, może w moim pokoju możesz. Weźcie, nie wiem. Ej, mam pomysł. Gdzie ty? Gdzie jesteś?
Gdzie się schowałeś? Schowaj się, o tutaj, tutaj, tutaj. Wiem, gdzie możesz się schować. Tutaj, bo tutaj cię no nie będą widzieć.
Okej. Okej, nie.
O, tutaj, w tej mojej komodzie.
Okej.
A ja idę na pojedynek. Dobra, jeszcze tu przyjdę, bo muszę zabrać, wiesz co, na pistolet. O nie! A dobra, nie szczeliłam. Jeszcze ja mnie nie w... <coughs> Jakieś dymy są. Zobaczę, czy dalej ten diabeł jest, czy co. O nie, dalej jest. I to w garażu. Do garażu on się chce dostać. O nie. O nie. On...
Kamerka to jest.
O nie. Będzie się chciał do garażu dostać. Właśnie już tam śruby wykręca. Dobra, dzwonię do synka. Synek. Chodzi o to, że no diabełek wykręca śruby i ten, do, żeby garaż popsuć, żeby, no, żeby mnie porwać albo ciebie.
Aha.
A, ratunku!
To się chowa.
A, on jest niezniszczalny.
To nie.
Nie no.
Zadania.
Czekaj, byś się wpuszczał.
To grałem na...
Nie, nie grałeś to.
Grałem. Potem grałem powód.
Ale to nie.
Dałeś na kamerce? Tak. Tak.
O patrz.
On jest niewidzialny, ty, ty go nie widzisz, a ja go widzę.
Mamo. O.
Weź się chowaj, bo on już, już jego kroki słyszę. Chowaj się szybko. A masz, a masz. On jest... Ała.
Nie ręce. Pokazuję ci na dole.
A ty patrzysz, bo strzelanina nie było.
Co się stało?
U. Ała.
Dasz mi broń?
No dama, na co ci mam dać?
Bo go zabiję.
Dalej.
On mi chyba w brzuch strzelił.
A, a gdzie on jest?
No nie wiem, chyba uciekł.
O, no się.
Albo,
Zabiję go za to.
albo że jakieś zwidy miałem.
To jak ty...
Mówi, Alga, za Alga.
To, to umierasz, to jak?
No nie umiałem po prostu, no.
Dam cię tutaj. Nie dam cię.
Lewą nogę w ręce podnieść ramienia.
Tutaj, na, tutaj ci dam.
Ach.
Gdzie ty jesteś?
No jestem pod krzesłem.
O nie.
Okej.
Babcia?
No pod krzesełkiem, a spróbuj na, na, i to, na to drugie krzesełko usiąść. No na to, co tutaj w tą stronę chcesz iść. Nie w tą.
Okej.
Wikuśka, jak ta idzie?
No je, no je.
Zjada? E, no cóżu. No jak jest? No i no je, mu rozmawia, jedz to se soczek wy bardzo dobre, wyciśnij tutaj te, o, te, a banany.
Mm. Hmm. No usiądź na to.
Nie mogę.
No bo ja na tym siedzę.
Aha. A idź stąd, mamo.
A. Dobra, a ja ty wychodzisz. No co? Myślisz, że co? Że ja nie znajdę cię? O, ja nie lubię wody! O, Boże! A! A! Ja nie umiem pływać, ja lubię... Ja umiem pływać w lawie. No, lubię lawę, a nie wodę. Ech. W końcu ten dom chyba zamienię w czerwony.
I
Ej, ta, a ty patrzysz, a tu już te deski i to wszystko zniknęło.
tak, potrzebuję mocy.
I ty nawet dom czerwony się zrobił, widzisz.
Co?
A ty widzisz, że się dom czerwony zrobił.
To widziałem. No to.
O, mam cię! E, gdzie on? Hmm, zrobię na niego pułapkę. Chłop. To to mi gasi. Dobra. Ja mam tobie pomagać jakiś... Nara.
Pomocy!
Tyłam w ręce. A ten potwór chce mnie zabić.
Hmm. Ej, a ty ten zgłodniałeś? Ja ci powiem, kiedy masz przyjść do kuchni.
Wyłączyłam, bo się gotowała. Woda, jak już. Woda. No, ale dobrze, że weszłam do kuchni.
Ej, a tu się pizza pojawiła. A ty nie wiedziałeś, że to jest pułapka i że to jest zatruta pizza, że uśniesz. No i tutaj pizza, widzisz, a ci się smak miałeś. Ale nie wiedziałeś, że to jest zatrute. I zemdlałeś. A ci tak smakowała, że chyba całą zjadłeś.
O Jezu.
No, pułapkę zrobiłem na ciebie. Gdzie ty? Przecież musisz zemdleć. Mm. Hmm, a może ja spróbuję pizzę? A nie, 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 bo ja to zatrułem przecież. A teraz ty mi tak robisz. I ty się zemściłeś na mnie. A tylko, że ja oglądałam no horror i później no zrobiłeś mi tak, a ja zgłodniałam, no i tak. Dobra, jakiś horror obejrzę, czy co. O, ha, ha, ale lubię te horrory. Są najlepsze na świecie. Jak zawsze te horrory są najlepsze. A ja ty mi do jedzenia też coś wsypałeś, coś tam, jakiś proch. I do picia.
Święty Mikołaj.
Dobra.
Dobra, Coca-Colę wypiję. Ale pyszna. Mm. I jeszcze... Mm. No i jeszcze na tą pizzę. Am niam niam niam. Am niam niam niam.
Dwa.
Am niam. A! He, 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 he.
B.
Dobra, robię ogień. Robię ofiary, gotuję. I to tak, żeby ogień był. A woda ma być czerwona, bo jestem diabełkiem. E, mały, czego chciałeś?
Tutaj mama poszła jakaś.
Dobra, ofiary już są. No, ofiary zjadłem. No.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, teraz się na...
Co?
zamykam te drzwi. Bum. A, znaleźli mnie. A, uciekam na zewnątrz. A. No to widzowie, koniec filmu. Na razie.